Czy pani by zablokowała X-a przed wyborami w Polsce?
Uważam, że to jest, to jest dyskusja, którą powinniśmy odbyć na temat tego, jak X-a, jak X wpływa na naszą demokrację, ale nie tylko X, bo to nie jest tylko X. Przypominam, że chyba wczoraj pojawiły się informacje, że Facebook i Meta przestanie ograniczać treści polityczne i przestanie też kontrolować wiarygodność tych treści.
To dobrze czy źle? To dobrze czy źle?
To oznacza, że y, oczywiście z jednej strony powinnam się cieszyć, bo przestanie mi ciąć zasięgi Facebook i będzie mi łatwiej dotrzeć do wyborców, ale z drugiej strony oznacza to również brak kontroli nad tym, nad fake newsami, nad, y, nad szerzeniem dezinformacji, nad próbą właśnie wpływania na y, nasze, nasz proces demokratyczny przez różne, y, różne osoby, kraje, instytucje z zewnątrz.
A czy pani by rozważyła zablokowanie e, Twittera, czyli obecnego X-a w Polsce?
Ja bym rozważyła i do tego zachęcam i wiem, bo rozmawiałam z wicepremierem Gawkowskim, naszym ministrem cyfryzacji, że, że takie dyskusje już się toczą na temat tego, co możemy zrobić, żeby lepiej kontrolować te platformy, żeby one też dbały o proces demokratyczny, a nie były wykorzystywane do wpływania na niego. Elon Musk jest przykładem szczególnie, szczególnie skrajnym, ponieważ jest właścicielem jednej z tych platform, który jednocześnie stał się czynnym politykiem i bardzo konkretnie próbuje wpływać w tej chwili i ingerować w politykę europejską. Na razie wygląda to jak trolling, ale nie wiemy, do czego to doprowadzi. W związku z tym, w związku z tym tak, ta dyskusja na temat roli X-a i innych platform jest dzisiaj ważna i zadbanie o ten proces demokratyczny jest ważne.